Dzień dobry, witam was już w trzecim odcinku UDG Quiz. Po mojej prawej stronie siedzi Grymcio, który będzie dzisiaj pytany.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich.
Obecna tabela wygląda tak, że na pierwszym miejscu znajduje się Franklin, który zdobył rekordowy wynik 16 punktów.
No, zdominował
Zdominował ten quiz. Na drugim miejscu Weran z, nie wiem, 5 miał.
Weran.
5.
5 punktami bodajże, no.
Tak, więc jest duży przeskok, więc zobaczymy, gdzie się Grymcio uplasuje w tej tabeli.
Na pewno nie na pierwszym miejscu.
Będzie 18 na 18?
Nie. Ja sam w to nie wierzę.
Dobra, lecimy z tym grubo.
Dobra, let's go, no.
Pierwsze pytanie. Debiut Bedoesa pod szyldem SBM został wydany z odpowiedź A. Lankiem, odpowiedź B. Atutowym, odpowiedź C. Skubim, odpowiedź D. Ze Stizem.
Debiut, jakby legalny, pod szyldem SBM.
Pod szyldem SBM.
Bo kiedyś on miał epkę z Lankiem 2114 EP, ale to nie było chyba pod szyldem SB jeszcze wydane. A jeśli tu chodzi o pełnoprawny album, tak?
Tak.
No to z Kubim producentem.
Jest to prawidłowa oczywiście odpowiedź.
Tak, aby śmierć miała znaczenie, no.
Jest podchwytliwe, bo faktycznie tam wcześniej z Lankiem działał, więc no można było się wywalić.
No właśnie, nie chcę się dać wpędzić w maliny, nie? Dzisiaj.
W którym roku urodził się Kizo? Odpowiedź A w 1998, odpowiedź B w 1994, odpowiedź C w 2000 i odpowiedź D w 1996.
Odpowiedź B, 1994.
Każdy, kto słuchał Tymka, ten wie.
No, kto słuchał numeru Tymka, to powinien wiedzieć.
Dlatego pytanie proste, lecimy dalej. Kto z tej czwórki jest najstarszy? Odpowiedź A. Quebonafide, odpowiedź B. Taco Hemingway, odpowiedź C. Białas i odpowiedź D. Słoń. Quebo, Taco, Białas i Słoń.
Wszyscy mają już ponad 3 dychy, z tego co wiem. Quebo, Taco, Białas, Słoń. Kurde, nie wiem. No, z wyglądu bym stawiał na Słonia od razu, nie? Albo na Białasa. Kurde, nie wiem, bo Quebo i Taco, z tej dwójki chyba akurat Taco jest chyba od niego rok starszy. Albo na odwrót. Kurde, nie wiem, na tym się mogę wywalić. Białas jest chyba 8,5. Ale nie, myślę, że jednak Słoń. Myślę, że jednak Słoń.
Prawidłowa odpowiedź, zanim ci ją podam. Podam wiek, które się pojawiły. 31 lat, 32, 35 i 39.
Mhm.
Najmłodszy Quebonafide z całej czwórki, a najstarszy oczywiście Słoń.
Czyli dobrze ten.
Jest to dobra odpowiedź.
Dobra dedukcji.
I ostatnie pytanie za jeden punkt. Kiedy umarł XXXTentacion? 18 czerwca 2018, 19 lipca 2018, 17 maja 2018, 27 czerwca 2018.
18 czerwca 2018 umarł.
Wszystkie cztery pytania na razie prawidłowo. Jest dobrze. Będzie walka z...
Zobaczymy.
O co chodzi?
Co?
Nie wiem, bo mi pokazuje. Za
Fakera ci pokazuje znowu.
szybą siedzi Franklin, pokazuje jakieś dziwne rzeczy.
Po tym jak zmiażdżył ten quiz w drobny mak.
Pytanie za 2 punkty. Pierwszy utwór na kanale Quality to odpowiedź A. Trip, odpowiedź B. Ciernie, odpowiedź C. Hype, odpowiedź D. Hikikomori.
Pierwszy w ogóle na kanale.
Tak, na kanale. Z aktualnie dostępnych, bo pewnie coś tam było wcześniej, ale z aktualnie dostępnych.
No pierwszy kawałek musiał wydać Quebo. Jakoś mi się nie chce wierzyć, że nie on. No to jest jego wytwórnia. Tam były Ciernie, był Hype, Trip i Hikikomori.
Trip i Hikikomori.
Kurde, w stronę hype'u się tak trochę uginam, bo to był pierwszy kawałek z Ezoteryki, w sensie pierwszy kawałek, który na Ezoteryce się pojawia na trackliście. Hikikomori to było od Tana kawałek. Kurde, Ciernie, Trip. Dobra, postawię na kawałek Quebo. No i pierwsza myśl jest niby najlepsza. Postawię na hype.
Jest to prawidłowa odpowiedź.
A, jednak dobrze, jednak dobrze.
Później były Ciernie, później Hikikomori i Trip z singli, które wychodziły.
I Trip.
Bo tam jeszcze remiksy były, ale remixów nie brałem pod uwagę.
To nice. No, nie uwzględniamy, no.
Odpowiedź szósta dotyczy Króla Podziemia, czyli TWR-a. Który kawałek jest na pierwszym miejscu u niego na Spotify'u? I odpowiedź A. Diss na całą polską rap scenę. Odpowiedź B. Gumo Remix, myślnik remix. Odpowiedź C. MC Hammer. Odpowiedź D. Pierwsza Liga.
Wydaje mi się, że albo pierwsza odpowiedź, albo druga, albo Gumo Remix, albo Diss na całą polską rap scenę. Ale biorąc pod uwagę to, jak bardzo memowany jest ten drugi kawałek, nie no, Gumo Remix.
I jest to prawidłowa odpowiedź.
Nieważna wielkość młota, ale jak się nim miota, no.
Jest na razie dobrze.
Najwyraźniej.
No, powiem ci, że może jeszcze gdzieś tu będzie szansa na przebicie.
No nie wiem, pewnie się zaraz jak śmieć wyjebie na zęby i się skończy. <laughs>
Teraz pytanie numer 7. Ile ksywek pojawia się na Cypherze 2020? Liczymy Hałastrę, czy Dwa Sławy, Problem, wszyscy co pojawia się w 2020 jako jedną ksywkę.
Czyli nie liczymy na przykład osobny, no Azteka i Ado.
Tak, Astera, Radosław. Tak.
Dobra, git. Jakie są? Aha, odpowiedzi, no.
A odpowiedzi. Odpowiedź A 20, odpowiedź B 18, odpowiedź C 16 i odpowiedź D 14.
No to ja sobie oczywiście wszystkich wymienię, jak ostatnio.
Producenta oczywiście też nie liczymy.
Tam Atutowy wyprodukował, nie? Chyba.
Tak. A tutowy był odpowiedzialny za to.
Dobra. Tako, Oki, Oco, Igi, Łajzol, Mielski, Hałastra jako jedno.
Ketchup, Leosia, Shafter, Dwa Sławy, Dziarma, Margaret, Szczyl, Miły ATZ. Problemu tam nie było na tym kawałku.
Co?
Nie było tam problemu na tym kawałku.
Nie podpowiem ci.
No, ale ja pamiętam.
<laughs>
Jakie były odpowiedzi?
20, 18, 16 i 14.
Ktoś tam musiał jeszcze być, ewidentnie tam gdzieś kurwa był jeszcze.
Ja sobie przygotuję już do wyczytania całą listę.
Tam było 16 i 14, nie? Odpowiedź.
Tak, 18 i 20.
16.
Jest to prawidłowa odpowiedź. A teraz wam przytoczę.
Doliczyłem sobie Kukona jako ostatniego. Jako ostatniego Kukona sobie doliczyłem.
Brakowało ci Kukona.
No, akurat Kukona mi brakowało.
Dobra, to żeby wszystko się zgadzało. Osoby, które się pojawiły, to Ketchup, Dwa Sławy, Dziarma, Gruby Miejski, Hałastra, Kukon, Margaret, Miłe ATZ, Oki, O co chodzi, Shafter, Szczyl, Taco Hemingway, Young Iggy, Young Leosia i Wizol.
No, czyli dobrze. Bo mówiłem, ktoś tam jeszcze był i zapomniałem o Kukonie i sobie go dodałem jako ostatniego, mówię, dobra, jest.
Taka nieoczywista postać na tym.
No, bo nie, on jest w 2020, dlatego.
I ostatnie pytanie za 2 punkty. Która nuta od Krimi Grimi ma 175 wyświetleń? Ciekawostka. Wyświetlenia się różnią o jeden wszystkich numerów.
Nie, nie, nie denerwuj mnie nawet już.
<laughs> Odpowiedź A. Rip Grymcio. Odpowiedź B. Milky Way. Odpowiedź C. Sponge Criminal. I odpowiedź D. Pustynia.
Spuch kryminal.
175.
175. Dwa kawałki mają tyle samo i są nad. Jeden ma o jeden mniej.
Dzwoń po Braunera, nie? Tyle ci powiem. A zaraz skacza z okna. Ech. Że się zaraz załamię.
Takie pytanie też się pojawiło, jak wcześniej nagrywaliśmy quiz. Też nie udało się.
Spuch kryminal.
Jest to prawidłowa odpowiedź.
Jest! Kurwa!
Ale ci dzisiaj idzie.
Przepraszam. Podnieciłem się trochę.
To dwa pytania. Może być 18 dzisiaj.
Za 3 punkty.
No Gods feat. Pharrell Williams od Lil Uzi Verta pochodzi z płyty Luv is Rage 2, Luv is Rage, Lil Uzi Vert vs. The World, The Perfect Love Tape.
Ja kojarzyłem ten kawałek.
Z Pharrellem Williamsem podpowiedź.
Na pewno z jakiegoś Luv is Rage'a, tylko nie wiem, czy z jedynki, czy z dwójki. Dobra, bo im więcej myślę, tym się bardziej stresuję.
Luv is Rage 2.
Jest to... Jesteś pewny? Jesteś na pewno pewny.
Tak, jestem pewny.
Na 100%. Jest to twoja ostateczna odpowiedź.
Tak, na 180.
Niestety mam dla ciebie smutną wiadomość, Franklin, bo Grymcio cię prawie dogonił. Jest 15 punktów. Ostatnie pytanie.
O ja pierdolę. <laughs> Chuj.
Pytanie numer 10. Dotyczący, teraz przytoczę tekst, który pochodzi z kawałka od Bedoesa, musi wskazać, który to jest kawałek.
Aha.
Żyjemy w kraju, gdzie nazajutrz mogą jeść chleb z chlebem. Patrzą na mnie, mówią, ten jak gnie przed siebie. I odpowiedzi A. Zła sława. Odpowiedź B. Ruskie fajki. Odpowiedź C. Puszki, kartony, butelki. I odpowiedź D. Jumpman.
Jumpman odpada. Puszki kartony butelki też, bo nasłuchałem się tych kawałków. No teraz 50-50, no albo trafię, albo nie. Jakie tam były te dwa pozostałe kawałki?
Zła sława i ruskie fajki.
Żyjemy w kraju, gdzie mogą jeść chleb z chlebem. Kuźwa. Coś mi się obiło o uszy z tym tekstem, ale za cholerę nie wiem, na jakim kawałku to było. No, teoretycznie patrząc na tekst, jakby, że taki bardziej społeczny tekst, to wydaje mi się, że raczej nie ten ruskie fajki, bo to był taki bardziej prześmiewczy kawałek, suki zagraniczne, jak te fajki. No to idąc drogą dedukcji, jak sobie już wszystko wykluczyłem, no to niech to będzie zła sława.
Franklin dalej jest na pierwszym miejscu po tym quizie. Niestety jest to błędna odpowiedź. Poprawna odpowiedź to były ruskie fajki.
Ruskie fajki?
Tak.
A, git. Nie ma problemu.
Nie chciało mi się szukać tych tekstów, to wziąłem pierwszy z tracklisty.
Jeden punkt. No, na luzie.
<laughs> A ruskie były na pierwszym miejscu, więc masz 15 na 18 punktów, jest to też dobry wynik, ale jednak zabrakło jednego punkta.
Mega się cieszę, bo tylko się raz pomyliłem i to jeszcze na takim
Cześć, z tej strony wasz ulubiony prowadzący po paru dniach od nagrania quizu. Mała informacja, pomyliliśmy się w quizie z Franklinem, tam nie było 16 punktów, tylko tych punktów było 14. Był to nasz błąd obliczeniowy, dlatego też Grymcio zajął pierwsze miejsce na chwilę obecną z wynikiem 15, z wynikiem 14 oczywiście Franklin i na trzecim miejscu na chwilę obecną Weran. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się za tydzień. A za tydzień na pytania będę odpowiadał ja. Do zobaczenia.